Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Juliusz Słowacki. Hymn o zachodzie słońca na morzu. Smutno mi, Boże. Dla mnie na zachodzie rozlałeś tęczę blasków promienistą. Przede mną gasisz w lazurowej wodzie gwiazdę ognistą. Choć mi tak niebo ty złocisz i morza, smutno mi, Boże. Jak puste kłosy z podniesioną głową stoję rozkoszy próżen i dosytu. Dla obcych ludzi mam twarz jednakową, ciszę błękitu. Ale przed tobą głąb serca otworzę, smutno mi, Boże. Jako na matki odejście się żali mała dziecina, tak ja płaczu bliski, patrząc na słońce, co mi rzuca z fali ostatnie błyski, choć wiem, że jutro błyśnie nowe zorze, smutno mi, Boże. Dzisiaj na wielkiem morzu obłąkany, sto mil od brzegu i sto mil przed brzegiem, widziałem lotne w powietrzu bociany długim szeregiem. Żem je znał kiedyś na polskim ugorze, smutno mi, Boże. Żem często dumał nad mogiłą ludzi, żem nie znał prawie rodzinnego domu, żem był jak pielgrzym, co się w drodze trudzi przy blaskach gromu, że nie wiem, gdzie się w mogiłę położę, smutno mi, Boże. Ty będziesz widział moje białe kości, strasznie oddane kolumnowym czołom, alem jest jako człowiek, co zazdrości mogił popiołom. Więc, że nieznane gotujesz mi łoże, smutno mi, Boże. Kazano w kraju niewinnej dziecinie modlić się za mnie co dzień, a ja przecie wiem, że mój okręt nie do kraju płynie, płynąc po świecie. Więc, że modlitwa dziecka nic nie może, smutno mi, Boże. Na tęczę blasków, którą tak ogromnie anieli twoi w niebie rozpostarli, nowi gdzieś ludzie w sto lat będą po mnie patrzący marli, nim się przed moją nicością ukorzę, smutno mi, Boże.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.